No siemanko, dzień dobry, witam serdecznie, drodzy Państwo. Michał z tej strony. Dzisiaj zrobimy sobie przegląd po ekosystemie, uwaga, Aptosa. W końcu doczekaliśmy się. Mamy mainnet, możemy odbyć lekką, taką krótką podróż już po tych aplikacjach na mainnecie, które są. Mamy tutaj kilka, no głównie to w sumie NFT marketów, ale możemy już rzucić sobie naszego Aptosa na staking i mało tego, jest to liquidity staking. Mi to się bardzo podoba, bo wtedy możemy użyć jeszcze tego Aptosa w innym miejscu i dodatkowo możemy sobie wyfarmić jakieś dodatkowe tokeny. Więc mamy już zaimplementowane możliwości DeFi. Do tego pokażę Wam, gdzie jeszcze wypadałoby sobie tutaj zrobić swapa, przebrydżować sobie jakieś tokeny i zrobimy sobie taki generalny przegląd tego właśnie ekosystemu. Więc w sumie to nie przeciągając, zapraszam na intro! No i tak jak widzicie, koszulka gotowa. Ja już się przygotowywuję, bo jutro odpalamy skrzyneczki na Space Cartels, ale przejdźmy już do konkretów na Aptosie. Tutaj jest taki fajny artykuł. Generalnie to możecie go sobie przeczytać. My nie będziemy lecieć tutaj początku, bo tutaj jest taki krótki research, tokenomia i tak dalej. To już to przerobiliśmy. Tutaj mamy portfele, właśnie, rozwiązania DeFi. Tutaj już są aplikacje, które działają. Więc mamy Pontem. Pontem to jest nie tylko portfel, ale właściwie to oni budują taki swój mały mikroekosystem. Ponieważ oni mają tu też DEXa, będą mieć chyba bridge. Jestem w programie ambasadorów, jeśli chodzi o Pontema, ale trochę słabo im tam pomagam, <laughs> szczerze mówiąc. Więc możemy sobie wejść tutaj, bo mają oni tutaj swapa. Możemy sobie zrobić na przykład swapa. Jeszcze Wam pokażę jednego swapa, którego warto na pewno sobie zrobić. Tutaj musimy sobie zmienić na mainnet. Ciach. W ogóle to pamiętajcie, żeby odebrać te wasze Aptosy, bo jeśli jeszcze ich nie odebraliście, to macie ostatni dzień. Jutro już będzie za późno, siano przepadnie. Więc jeśli nie wiecie, jak ogarnąć tego VPN-a, to wystarczy, że używacie na przykład przeglądarki Brave i tam jest wbudowany darmowy VPN. Zresztą jeśli nie potraficie ogarnąć darmowego VPN-a, to chyba nie zasługujecie na tego airdropa. Dobra, robimy tutaj tego swapa. Najlepiej jak swapa zrobimy sobie no jakieś USDC, powiedzmy. Przesłapujmy sobie 5. Register USDC.
Transaction submitted. Teraz jeszcze musimy tutaj zatwierdzić i potwierdzić. Trochę dzisiaj fee transakcyjne jest niższe, już to przeszło. Teraz możemy sobie zrobić w drugą stronę elegancko. Tak, swap USDC to Aptos. Wiadomo, że trochę stracimy, ale mi zależy na tym, żeby tu był ślad po moim portfelu, że ja już tutaj tej aplikacji używałem. Co tutaj jeszcze możemy zrobić? Możemy postawić sobie jakieś pule, ale jakie te pule możemy postawić sobie? Co tutaj mamy? Ten Mojito jest. Brałem wczoraj, czy przedwczoraj? Wczoraj tego Mojito brałem, ale ten launch to nie mieli zbyt sukcesywny. Nie wiem, czy straciłem większość siana, czy w ogóle <laughs> nie wiem. Nie mam pojęcia. Dobra, jeśli chodzi tutaj o te pule płynności, to może wrócimy sobie do tego później. No i tutaj mamy protokoły lendingowe, z tym, że mało z nich działa na mainnecie. Tutaj sobie wchodzimy i tutaj mamy informację, że DevNet dzisiaj akurat nie działa, prosimy wrócić jutro. Tutaj mamy kolejny Njord Finance. Njord Finance, ale oni nie mają nawet strony, ani nie mają tutaj za bardzo nic. <laughs> Więc lecimy dalej. Aptos Lend. Aptos Lend to robiliśmy? Nie, to jest jeszcze co innego. Tutaj jest sytuacja w miarę podobna. Żegnamy się już. Hippo. Hippo to tutaj wrócimy sobie. A ten Tortuga Finance to tutaj właśnie możemy sobie dać tego Aptosa na staking. I to jest jedna z dwóch aplikacji, <laughs> którą dzisiaj dla Was mam, gdzie możemy sobie dać tego naszego Aptosa na staking. Wszędzie płacą 7% i to jest liquidity staking. Liquid staking, to jest liquid staking, czyli jeśli zastejkujemy nasze Aptosy, to dostaniemy te Aptosa, którego później będziemy mogli sobie stradować na coś, albo będziemy mogli dać płynność, albo będziemy mogli sobie go pożyczyć, albo będziemy go mogli użyć jako zabezpieczenie pod pożyczkę, czyli będziemy mogli się elegancko lewarować, jednak w tym momencie te wszystkie możliwości are coming soon, więc spokojnie, powoli, cierpliwości. Dlatego właśnie tą stronę sobie jeszcze zamkniemy, a pokażę Wam kolejną, tą właśnie, ale jeszcze tutaj nie skończyłem. Aptos Launchpads. I mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery launchpady mamy. Przyszła mi tu transakcja, widzę. Będę miał kolejny testnet dla Was. Dobra, Aptos Launch. Aptos Launch. I tutaj jak wejdziemy sobie w ich linki, to mamy tutaj quests.
I możecie sobie porobić zadanka, z tym, że nie wiem, jaka będzie nagroda za te zadanka. Możliwe, że tylko uznanie. A możliwe, że jakiś NFT. A możliwe, że kilka tysięcy dolarów. Ja akurat te zadanka sobie odpuszczę. To będzie, jak będziecie chcieli zrobić te zadania, to wiadomo, ten artykuł Wam podlinkuję i tutaj jest link do tego Aptos Launcha i tam na ich Twitterze macie ten. Tutaj mamy kolejny Mero <laughs> Launch Coming soon, ok. I Proton Sale to tutaj robiliśmy sobie testnet. O, proszę bardzo, jest ten Proton Sale. No i co? I możemy sobie odpalić jakiegoś coina na przykład. Tylko że tutaj jest service fee 5 aptosów. Także ja nie będę odpalał żadnego mojego shitcoina. No i ostatni mamy DAO Starter. Tutaj Connect. Z tym, że DAO Starter póki co działa na Ethereum, a dopiero Aptosa będą integrować. Dobra. Jeśli chodzi o infrastrukturę, to na ten moment za bardzo tutaj się nam nie przyda. Jeśli chodzi o NFT-ki, to marketplace'ów tutaj jest cała moc. Normalnie mamy 3 marketplace'y, które już są na mainnecie. Mamy pierwszego, Topaza. Tutaj można sobie na przykład takie małpy kupić na mainnecie. Już to wszystko śmiga. Takie małpy to raczej wyglądają jak cash grab. Dość sporo jest tych NFT-ków tutaj, ale czy jakiekolwiek mają potencjał, to nie mam pojęcia. Trochę dziwnie one wyglądają, raczej pikseloza i ja nie jestem zainteresowany. Bardziej bym uderzał tutaj, Blue Move. To chciałbym mieć na przykład tokeny tego marketplace'u. Oni działają i na Aptosie, i na Sui. No i tutaj o, właśnie dzisiaj się odpalają takie koale, tutaj są za godzinkę, będą do sprzedania za 2 Aptosy. Jeśli chodzi o inne kolekcje, to możemy sobie wejść tutaj w ranking. No mamy ich dość sporo tutaj wystawionych. Tutaj mamy jakiś wielka stopa. Aptos Vampires. Nie wiem, ja chyba nie rozumiem sztuki. Aptos Toad. To są te żaby. Nie, to tym bardziej. Retro Boys. Retro Boys. Wszyscy tacy sami. Nie no, NFT-ki to raczej nie. Tutaj jest jeszcze ten Souffler. Ja nie wiem, jak to się czyta. Ale tutaj o, są takie znowu Retro Boys. I no generalnie to mniej więcej kolekcje mają te same. Tutaj są jakieś osiołki. Też takie zbakane raczej chyba. Wyglądają, jakby to było farbami w ogóle malowane. Dobra, starczy tego. Ja się na NFT-kach się nie znam.
Się nie znam, tutaj są jakieś kolekcje, nie mam pojęcia. Summary, dobra, to będziemy kończyć. Fajny artykuł, możecie go sobie przeczytać i przejrzeć. A my tymczasem uderzamy tutaj w Ditto. To jest właśnie drugi protokół, który nam umożliwia ten liquid staking. I jak zastejkujemy sobie tego Aptosa, to wtedy dostajemy ST Aptosa. Jest on tutaj dokładnie i APY jest również 7%. Wybrałem ten protokół ze względu na to, że tutaj będziemy mogli sobie sfarmić jeszcze ten ich token DTO. Tutaj w nagrody, widzicie? Przynajmniej w tym artykule tutaj było tak napisane, że można sobie wyfarmić ten ich token, ale to chyba... Dobra, tutaj staking, proszę Państwa, i tutaj możemy sobie na próbę na przykład wrzucić jedną sztukę staked Aptos, zatwierdzamy to i teraz dostaniemy tego ST Aptosa. Dismiss. I tego ST Aptosa możemy sobie go wrzucić tutaj. O, pojawił się mój pyk, stake, ciach. Teraz zaraz, mam nadzieję, że nam się tu pokaże jakieś APR, czy nas oszukają. Nie wiem. Nie miałem za dużo czasu na research, ale z tego, co zdążyłem przeczytać, to widziałem, że ten protokół jest lepszy, ma lepsze wsparcie i oni również mają te zadania na Crew 3. Dobra, jak wejdziecie do nich na Twitter, tutaj jak sobie zjedziecie gdzieś trochę niżej, to tutaj o, są zadania z Crew 3 i no póki co, no to można dostać o OG na Discordzie i 20% nagród więcej, czyli nagród tutaj z tego stakingu, ale jak oni to obliczą, to jeszcze nie wiem. Dobra, my lecimy dalej. Nie wiem, czy widzieliście to wideo z Mojito Market. Tutaj zapraszam. Można tutaj brać udział w takich zakładach na testnecie. Można tutaj się zakładać i zakładamy się codziennie. Zakładamy się, ponieważ lubimy się zakładać, a nie zakładamy się dlatego, że będzie tutaj jakiś airdrop. Wcale tutaj nie będzie airdropa, po prostu klikamy, bo lubimy, no. I tak codziennie sobie trzeba tutaj przeklikać. Ostatnio jak był ten mainnet, to akurat wyłączyli, także nie było to aktywne, ale ta kampania będzie trwać przez kolejne 10 dni i trzeba tutaj obstawiać różne eventy z real life. Na przykład czy Ethereum Daily Price na jednominutówce o 12 będzie na zielono, czy będzie na czerwono. I minimalny taki zakład to jest 500 dolarów. Co ja tu nie mam? Nie starczy mi.
Ale jaja. Jakby wam brakło tego dolarów, to tutaj jest kranik i możecie sobie wymienić. Zresztą jak obejrzycie to wideo, to ja wam tam wszystko elegancko wytłumaczę. Dobra, lecimy tutaj dalej. Tu możecie sobie wymintować jakiegoś NFT-ka, ale do wymintowania jest potrzebny ich portfel, bo to jest ich NFT i to trzeba... Oj, to nie to, tutaj. No i można do końca miesiąca, czyli macie no tam prawie tydzień i tutaj o, trzeba się połączyć ich portfelem. Oczywiście możecie seedy z portfela, który już sobie zrobiliście, wpisać i wymintować sobie go i wtedy elegancko będziecie mieć takiego piękniusiego NFT-ka i będziecie mogli się pochwalić tam kolegom, koleżankom w szkole, w pracy, wszędzie. <laughs> I ten. Kolejną akcją, którą trzeba, wydaje mi się, że należałoby wykonać, jest tutaj swap na tej wspaniałej platformie Hippo Space. Robimy sobie takiego swapa. Dzięki jednemu takiemu swapowi przelecimy przez kilka różnych platform, więc jest to naprawdę super fajne. Zaraz Wam zademonstruję. Sprzedajemy sobie jednego Aptosa za USDC. Tutaj nam pokaże ścieżkę, że musi przejść, o, musi zrobić tyle swapów i robimy tego swapa. No coś tu się teraz sknociło. Aha, bo ja jak zwykle jestem oczywiście na testnecie, a powinniśmy być na mainnecie. No i teraz robimy tego swapa. Nie są jakieś tragicznie drogie te swapy, także można sobie pozwolić i później w drugą stronę kupujemy sobie Aptosa za to. Dobra, to tutaj mamy swapy już zrobione. Tutaj jest właśnie informacja o wejściu na mainnet tego jednego z marketplace'ów. Opisane są funkcje i no, wydaje mi się, że ten move będzie bardziej interesujący, ale implementują oni funkcje, które są dostępne w zewnętrznych aplikacjach, jeśli chodzi o takie marketplace'y jak na przykład OpenSea. Na pewno znacie takie narzędzie jak Gem XYZ. No to tutaj właśnie będzie można swapować sobie podłogę, będzie można zarządzać całymi paczkami tych NFT, będzie launchpad i no ciekawe tutaj rzeczy. Bulk price, bulk purchase, czyli będzie można kupować także i sprzedawać całe paczki. Taką funkcję właśnie daje Gem XYZ. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy bridge do zrobienia. Bridge, Aptos i Layer 0. Tu możemy sobie przebridge'ować. W sumie to czemu nie? Łączymy się tutaj naszym MetaMaskiem i również jakimś portfelem Aptosa. Idziemy tutaj teraz Go Transfer.
I ja sobie na przykład USDC przerzucę tutaj, tak jest. Przerzucimy sobie powiedzmy te 14 dolarów. Ciekawe, ile nas to będzie kosztowało. Tutaj nie jest pokazane, jakie jest fee. Startujemy z Polygona i lecimy na Aptosa. Tutaj no to 0,1. Polygon jest bardzo tani, to wiecie. Ale ciekawe, ile będzie kosztował transfer z jednej sieci na drugą. Dobra, mamy tutaj 5 matików. 5 matików to jest dość drogo, no ale trudno, niech leci. Chcę się po prostu odbić, że już tutaj byłem, już tutaj <laughs> swapowałem. 5 matików to 4,5 dolara. Dobra, to niech to tutaj leci sobie. Mam nadzieję, że zaraz przyleci, nic się nie popsuje. Mamy kolejny serwis z domenami. Możemy sobie tutaj wykupić, z tym, że teraz to jest Move Name Domains. Mam nadzieję, że będą one również działać na SUI. Jednak tutaj jest tylko wspomniany jedynie Aptos. No i ceny są podobne, w sumie dość sporo się tworzy tych właśnie serwisów z domenami. Jednak no, czy się opłaca wykupywać domenę na każdym z nich, to nie wiem. Ja na Aptosie sobie wykupiłem. Jednak no tutaj nie wiem, jeszcze się zastanowię, ale jak wy już jesteście pewni, to link oczywiście będzie w opisie. Ostatnia opcja na dzisiaj to mamy tutaj ten Aptin. Aptin to jest taki protokół pożyczkowy, którego już sobie testowaliśmy wcześniej. Wideo możecie zobaczyć tutaj u góry, Wam podwieszę. No i tutaj oni planują mieć airdrop. Miejmy nadzieję, że wynagrodzą early adopterów i testnet partycypanterów. <laughs> Wiadomo, o co chodzi. Tutaj mamy kranik. Generalnie to nic się nie zmieniło. Wszystko śmiga tak jak wcześniej, więc nie powinno być tu problemu. Jest tu również formularz do wypełnienia. Serdecznie zapraszam do testowania tej aplikacji i dziękuję Wam za uwagę, bo jest to już... Aha, sprawdźmy tylko tutaj, czy to przeszło. Nie, gdzie jest ten tekst? Jeszcze leci. No nic, no mam nadzieję, że doleci. Leci już 18 minut. Dobra, ale to by było już na tyle. Dzięki wielkie za uwagę, zostaw łapkę w górę, jeśli uważasz ten materiał za pomocny, jeśli dowiedziałeś się czegoś nowego. Życzę powodzenia w eksploracji tego ekosystemu. Siemanko, pozdrówki, yo!